Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Spotykamy się w tym szczególnym miejscu i dzisiaj w tej szczególnej okazji. 30 lat temu tu wielki spośród Polaków, święty Jan Paweł II, był w tym miejscu i przemówił do nas bardzo pamiętnymi słowami, pamiętnym przesłaniem, które mi też potem przez kolejne lata towarzyszyły w czasie, kiedy głosiłem Boże Słowo i nawiązywałem też do Skoczowa i do tego miejsca, ponieważ Jan Paweł II mówił wtedy o sumieniu. Mówił o sumieniu, żeby Polska, Polacy kierowali się sumieniem prawym, wrażliwym, żeby człowiek był zawsze posłuszny swojemu sumieniu, aby tego sumienia jako podstawowego elementu elementarnego w podejmowaniu decyzji moralnych i duchowych, aby zawsze był wierny i posłuszny. I dziś po 30 latach dane nam jest dzięki Bożej Opatrzności być w tym miejscu. Dlatego przywołując wielkiego spośród Polaków świętego Jana Pawła II, pomódlmy się we wszystkich naszych osobistych intencjach, intencjach naszej umiłowanej, ukochanej ojczyzny, która była tak droga i bliska Janowi Pawłowi II w czasie jego pontyfikatu, stąd też jego obecność w tym miejscu. I wołajmy również o to, byśmy byli ludźmi sumienia, tak jak wołał i o to prosił święty Jan Paweł II. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Bardzo dziękuję kapelanowi za słowo. Właściwie to ja już nie mam nic do powiedzenia w tej chwili. Za modlitwę. Proszę Państwa, witam serdecznie wszystkich mieszkańców, gości, młodzież, która przybywa zawsze. Dzień dobry. No, chłopaków z Domu Pomocy Społecznej, witajcie, jesteście co roku. Proszę Państwa, 30 lat minęło. Jak co roku Stowarzyszenie Musica Sacra próbuje, myślę, że z dobrym skutkiem upamiętnić ten dzień. Organizujemy festiwal, ekumeniczny festiwal Panorama Sztuki Chrześcijańskiej Musica Sacra. Program jest na plakatach, tylko przypomnę, dzisiaj zapraszamy Halina Młynkowa w Kościele Świątyni Ewangelickiej, w niedzielę Marcin Wyrostek w Świątyni Katolickiej. Po drodze wystawy na Mały Ryneczek zapraszam, tam jest piękna wystawa. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję takiej pięknej asyście rajdu katyńskiego, bo to po raz pierwszy się, i mam nadzieję nie ostatni, myślę w przyszłym roku się zobaczymy, panie komandorze. A teraz zapraszam do wysłuchania ukochanej pieśni Jana Pawła II, naszego papieża, Barki. Zapraszam muzyków do mikrofonu.